A co jeśli macie ogarniętą super pielęgnację, znacie różnicę między jednym kwasem a drugim, witaminą C, a niacynamidem, a wasza cera nadal wygląda do dupy? Bo ja ogarniam bardzo dobrze moją pielęgnację, wiem co i jak, mam ulubione produkty, no ale od miesiąca moja cera wygląda tragicznie i naprawdę nieważne co z nią robię, nie pomaga. Ja mam pielęgnację, którą kupiłam sama, która jest super, jest porządna droga. Mam też turbo drogą pielęgnację, którą dostaję za darmo, a moja cera od miesiąca po prostu mi takie płata figle i wiecie, ja wyciskam. Więc to nawet nie jest tak, że mam problemy z dużymi syfkami. Mam wszędzie zapchane pory. Wszędzie. Na plecach, na klatce, na dupie, na twarzy, na rękach. Mogę siedzieć i wyciskać te pory godzinami. Więc to nie jest kwestia pielęgnacji, bo już myślałam, może sobie zaburzyłam barierę, może testowałam za dużo, może źle zmywałam, może jest jakiś produkt. Nie, robiłam już wszystko, no ale z twarzą, a moja cera na ciele jest coraz gorsza, więc tu musi być coś wewnętrznego. Więc ja się teraz badam, w ogóle wczoraj byłam u endokrynologa i <laughs> mam jakiegoś złego guza w tarczycy i będę mieć biopsję, ale też pan doktor powiedział, że ma podejrzenie, co to innego może być, więc po prostu badamy dalej. Ale no, chciałam Wam tylko powiedzieć, że jeżeli żadna pielęgnacja Wam nie pomaga i z- nauczyliście się tej pielęgnacji, bo często piszą do mnie dziewczyny, które Klara, Boże, bo ja już nie wiem, co mam robić, mam taką suchą skórę. Nie lubię robić konsultacji, bo ja nie jestem ekspertem, nie? Ale mogę chociaż spróbować nakierować w jakimś kierunku, nie? No jak słyszę, że ktoś mi pisze i wypisuje, jakie produkty używa i każdy to jest produkt złuszczający. I wiecie, niby macie napisane, że tonik nawilżająco oczyszczający, nie? A tam jest kwas po prostu na samej górze, <laughs> nie? Do tego serum nawilżająco jakieś tam z kwasem. I mamy kwas, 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 retinol i nagle e, cera jest dramatyczna, bo e, powinno być tego mniej, więc wiecie, wasza cera może być zła, ponieważ nie umiecie w pielęgnację i to jest okej, tego się trzeba nauczyć, to jest bardzo skomplikowane, mi to lata zajęło, żeby ogarnąć pielęgnację, składniki i tak dalej i dalej nie jestem tym ekspertem, ale jeżeli macie to ogarnięte, a cera nadal i na twarzy i wszędzie jest do dupy, to znaczy, że to może być problem od dupy strony. Może macie jakąś alergię, nietolerancję, może to jest coś z jelitem, może to jest coś z tarczycą, z hormonem, czy ze stresem, czy czymkolwiek innym. Ostatnio stresów nie mam, więc to raczej nie to. Ale tak, chciałam Wam tak tylko podpowiedzieć, żebyście się nie martwili jak coś i po, poszukali czegoś wewnętrznie. To może być trybie różne rzeczy, ale to może być też po prostu objaw jakiejś choroby. Zdrówka i buziaczki. <laughs>